Co słychać u Kuby Wolnego?
Hmm?
Ogólnie pytając.
Ogólnie rzecz biorąc to dobrze, no teraz już czuję się całkiem dobrze. Jeśli chodzi o to kolano, no to ono już jest takie, no już można powiedzieć, takie jak to drugie kolano, czyli jest ok na razie.
Wróciłeś już na skocznię, czy jeszcze czekasz na to?
Nie, nie, idę teraz, dzisiaj jest środa, także jutro myślę, że pierwsze skoki dopiero i zobaczymy, jak to będzie, ja sam jestem ciekaw też.
A czujesz, że jak wiele cię ominęło, jaki to może mieć wpływ na dalszą twoją karierę? Motywacji nie brakuje?
Nie wiem, no tak mówię, ja też jestem ciekaw, jak to wszystko się potoczy. Ja jestem dobrej myśli, że będzie wszystko ok, że będzie jak najlepiej, bo czuję się naprawdę dobrze i przygotowany ogólnie do sezonu też jestem dobrze.
Mhm.
Motorycznie już teraz nie odstaję od tego, co prezentowałem przed kontuzją. Myślę, że będzie wszystko ok, no, czas pokaże.
To kwestia pewnie też wprawy mentalnej, tak? Zawody.
No dokładnie, ale tego akurat mi brakuje, bo już no, nie mogę się doczekać, aż pojadę gdzieś na jakiś zawód.